Cześć, witajcie z tej strony Serfero. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Rizów Widzów, a dzisiaj jesteśmy, proszę państwa, ze specjalnymi gośćmi, ponieważ jesteśmy razem z Aziem, z Kopfym
Siemano.
Witam, witam.
oraz z Mielczanem.
No.
Więc dzisiaj będziemy oceniali rizy naszych widzów, a osoby, które będą miały mega fajne rizy, zostają zaproszone na specjalny finał Rizzlerów. I wtedy na tym finale będziemy rywalizować i wybierzemy najlepszego Rizzlera wśród wszelkich jakichkolwiek czasów. Także nie zapomnij stawić lajka pod tym filmem oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyś dostał powiadomienie, jak wleci odcinek już z finałem. Cztery klasknięcia, pięć serduszek, to może być dobre, Leoś.
Ej, weź jeszcze raz puść tego Riza, bo ja się skupiłem na tym rysunku, co był w lewym dolnym rogu.
Chyba... Czy, chyba, chyba,
Ej, ja też, ja też,
Jakim
chyba,
przysięgam.
rysunku? Nie widziałem.
chyba się panowie... <laughs>
Jakim rysunku? Gdzie był rysunek?
Na ścianie, co to kurwa jest?
A zdjęcia! Galeria rysunku.
Nie, kot!
Lewy dolny róg.
Kot!
Lewy dolny róg.
Kotek?
To jest kotek?
No kotek, co wy? Co sądzicie o Rizie?
Mi się podobało.
piętnaście lat, czyli już jest legalna, ale Riz ogólnie fajny, brakuje mi tylko wystrzału, jak tam strzelała z palca, to brakowało mi wystrzału. Nie, szczerze fajny, fajny, przyjemny Risik.
No,
Fajnie to przejście było.
No.
jest git, jest
Mi też się podobało.
I taki...
To co, my za zapisujemy ją wstępnie na to, że ją zapraszamy na, ri na rizowanie?
No i moc spoko, będzie chociaż jedna dziewczyna tam.
Venbooks. Venbooks wysyłał bardzo dużo rizów.
Oj, bardzo.
Niech...
Tak jest podwalone. Ten rzut emotką był smooth. W sensie
No, mi też się to podobało.
No ale ten cały, cała reszta rizu mi się w ogóle nie podobała, tak szczerze.
nie podobało, było smooth.
Przejście, przejście z tymi palcami było takie dziwne.
Trochę jestem zdziwiony, że ty to masz dziewięć lajków. Ludzie potem mu piszą, że jest kuźwa do dupy cały ten riz.
Znaczy wiesz, w porównaniu do innych, to ten rys i tak nie jest najgorszy.
O mój Boże! To to jest.
Nie, jego nie bierzemy.
Jak coś to te...
Jego nie bierzemy jakby co do turnieju.
Dlaczego? Dlaczego?
Skipujemy tego riza.
Jego do turnieju.
Aha, no dobra.
dziesięć reakcji serduszka. Komentarze yo, dowalone. No skupi się, że piękne. Czyli to musi być dobre. Tytuł mówi nam break your heart, czyli że taki player, że zniszczy serce, no na przykład mojej córce, ją poderwie, ją rzuci.
A, normalnie zniszczę.
Co autor miał na myśli?
To autor miał na myśli, że zajebista nuta jest w tle i trzeba puścić bo banger.
Aha, czyli tak się ta nuta nazywa po prostu.
Tak.
Fajne, fajne, smooth. Ale wiecie, co ja zauważyłem? Że już każdy z was ma jakiś styl tych rizów i któryś raz widzę u Koklwego te wejścia, te wejścia i
Znowu to z tym na boku.
No tak.
to, o, i to, i to, co nie? Ten moment. Ten moment jest mega zajebisty i pierwszy raz na mnie zrobił ogromne wrażenie, ale już widzę to już któryś raz, nie? I spodziewam się tego. Z każdym twoim rizem już się spodziewam, że to będzie. Fajny riz, ja oceniam bardzo dobrze. Fajny, dziesięć na dziesięć.
Tak.
Co to było? Ej.
Tak. Było warto trzy dni siedzieć.
Odgłosy gotowe.
Ole Milf nagrał Riza, yo.
O.
Ej, no dobra. To był clickbait i już myzianie się po brudce.
O.
Kodeks mówi inaczej, ale zrobię w tym przypadku wyjątek.
Ale...
Dobra, jednak kodeks się nigdy nie myli i faktycznie to jest do wypierdzielenia. Ten gościu ostatnio zrobił fajnego Riza, z tego co pamiętam. Jestem ciekawy, jaki teraz będzie. Ale jest tak samo ubrany jak wtedy, co jest? On ciuchu nie zmienia.
No, chyba.
Ale ja widzę inspirację ko- w, w Koklwym, że on się Koklwym trochę inspirował.
Ja mam wrażenie, że to jest typowy taki styl TikToków, mm, znaczy edit na TikTokach, nie? Że po prostu jest jedno przejście i podbić to jest.
No, pra-, prawda.
No też trochę tak. Brakowało zmiany otoczenia, albo ubrania, albo jakieś fajniejsze przejście ciekawe.
Mi się bardzo podobało ten, to przejście z tą ręką, ono było smooth. W
Tak, ręko... Z...
No.
sensie nie, nie zauważyłem.
Przejście z ręką też mi się podoba.
To co, zapisujemy go na finał?
Tak, no.
A.
Tu się reklamuje Koklwy.
Wstawiaj tego, proszę, nie wstawiaj tego.
A czemu? Czemu nie wstawię?
No bo, no bo to jest, no bo to jest kurwa cringe.
Ale no to wrzucasz coś do internetu i cię to cringe'uje?
Tak.
Kliknęło.
Ej, każdy mi mówi, że wyglądam jak o ten osobnik.
No, Edgar.
Mogę się już powiesić?
<laughs> Ryzik dla Serfero.
Ale pieniędzy.
Uh, walking that bitch with some racks. Uh, fresh as a definite facts.
O!
Uh, gelato, I sticky the pack. Uh, you know I'm picky with that.
A, chociaż dodał dźwięk strzału!
On minutę
No.
W sensie...
podpalił. To, to jest ta nuta, do której ja dosłownie, to jest jeden do jeden, bo ja rozpoznaję ten dźwięk strzału, ja go dodawałem.
A, dlatego był strzał.
<laughs>
No gdzieś widziałem, gdzieś, gdzieś kiedyś widziałem podobne, mam wrażenie, nie?
<laughs> To pewnie dlatego.
Riz dla Serfero na dworze, na trampolinie nagrany.
O, Rizla Serfero.
Uhu.
Może być ciekawe.
Jo, zobaczcie, jaka wielka paczucha do mnie przyszła. Proszę Państwa, opening, otwieramy krzesło od Quersusa. Okej, no i mamy krzesełko, także będziemy musieli je po prostu złożyć i pokażę wam, jak ono wygląda. A zobaczcie, proszę Państwa, na nagłówku napis Serfero z napisem Rizzler. To może mieć dosłownie każdy. Chcesz? No to ich prosisz, oni ci zrobią taki ładny hafcik. Także to jest dla każdego, nie tylko dla youtuberów.
Także tak się prezentuje, proszę Państwa, napis Serfero oraz logo Rizzler. Naprawdę fajnie to wygląda i dziękuję za ten haft. Cieszę się, że ten pomarańczowy już idzie w odstawkę. Naprawdę jak na tym usiadłem w fotelu, no to jest kolosalna różnica. To jest tak wygodne i możecie sobie to tak regulować, jak chcecie. Góra, dół, tył, prawo, lewo. Jesteśmy teraz na stronie Quersusa. Oni mają teraz promocję, że z kodem wiosna macie minus dwadzieścia procent na wszystkie totalnie fotele. Zobaczcie, ile tych foteli macie. Jest naprawdę ich sporo do wyboru. Są dwa modele foteli, bo jest fotel IQOS oraz jest fotel Vaos. No i zobaczcie, jest naprawdę dużo pozycji do wybrania. Możecie sobie dostosować idealnie pod siebie, jaki chcecie kolor. Jest naprawdę sporo do wyboru, więc jeżeli szukacie nowego fotela, to link do Quersusa macie w opisie i pamiętajcie o kodzie wiosna, który daje wam przecenę minus dwadzieścia procent. Ale fura! Yo! Ale fajne
Ja bym go,
Co jest?
auto!
O jest.
ja bym go wziął tylko dla tej fury. <laughs>
Zobacz, ale
No.
Zapuścił go.
takie zwalone budynki to są takie, jakby się rozpadała fura. Piękna, to jest audica chyba jakaś. Co tam jest, tata?
Dobranoc.
Idziesz spać?
No.
Dobra, ale jeszcze pokrzyczę z dziesięć minut.
Właśnie nie.
No dobra, pa.
Treat me like white tees. Don't get me dirty.
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie no, nie no,
To jest. Co to jest?
Dobra, brudka była.
nie no, to jest tak... Nie, nie, skip, skip.
Kolab, kolab.
O, kolaba.
Sticking out your biatch for the Rizzler. You're so skibidi.
Sorry.
You're so fan.
Co to kuźwa jest? Ale ma burdel w pokoju, mógłby posprzątać te ubrania chociaż.
Wbiłem dosłownie dzisiaj na dwie minuty do tych ludzi na Discorda i powiedział ostatnio tak, bo mi było smutno, bo Serfero powiedział, że mam burdel w pokoju.
<laughs>
<laughs> A ty teraz to powtarzasz.
No ale jak, jak ma burdel, no to muszę powiedzieć, że ma burdel.
No.
No ma burdel, no i tu się nie ma co oszukiwać. No ale ktoś mi napisał, ten syf w pokoju, top.
O.
What the shit? <laughs>
Nie no. Aha.
Nie no, greedy, greedy.
Nie, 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 nie.
Co to w ogóle było?
Ja.
To było okropne.
To tak robię.
No fajne.
Bierzemy go, bierzemy go.
Bierzemy, bierzemy go, bierzemy go.
No, ja myślę, że trzeba go wziąć, no. Na ten moment mamy raz, dwa, trzy, cztery, tego wykreślę, bo to dla jaj. Pięć obcych gościów oprócz nas, czyli dziewięciu ludzi. To już jest faktycznie jakaś rywalizacja, kurde.
No sporo.
Kolejny fajny minecraftowy pomysł na Riz dla Serfero. Czyli to jest ten gościu, który wcześniej robił minecraftowego Riza, ale on go trochę nie dopracował. Nie był, nie był ten Riz idealny. Pomysł był fajny, wykonanie słabe. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Zaczyna się od fake skipa.
Hej, ej, nie skipuj. Pokażę ci coś, patrz to. Widzisz? Dobra, git, patrz to.
A, dopracował chyba.
Co jest?
<chuckles>
Coś tu nie gra.
Co?
<laughs> Co?
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, następna dziewczyna w stroju pokemonowym. Let's go.
Ło, ło.
Łe.
Kurde.
Ej, panowie, chyba się zakochałem.
Tak, tytułem masz.
No to ja bym ją wziął.
No, dlaczego?
Dobra, uwaga, kto wygra bitwę Rizzlerów? sto dwadzieścia pięć głosów przez ludzi napisane, yy, wystawione. Kurde, no i podejrzałem. Kto by się spodziewał, że wygrał Serfero?
S.
Ja cię kręcę.
Siemano. Ogólnie jestem raperem. <laughs> Mam co Jezu.
Dajemy go, dajemy go!
Łysy normalnie.
To jest piękne.
A to jest Buskut!
<chuckles>
Gangster.
W ogóle, w
Kojarzę skądś tą muzykę.
Coś
ogóle, w ogóle...
<chuckles>
kojarzę to, tak. Faktycznie mógł się kimś zainspirować.
No chyba, chyba kimś się zainspirował, nie?
<chuckles>
Wow!
Ej, no ja nie... Ej, to jest całkiem ciekawe, kurde. Fajnie z tą szafą, jak on się tam gmerał w ogóle.
No.
No.
<laughs> Fajne. Ja bym młodego
Fajne.
Wyobraź sobie, ma, ma, mama ci
wziął.
Też, też bym wziął.
wchodzi do pokoju, a ty siedzisz na szafie i mówisz tak, mamo, wyjdź, nagrywam.
Ej, fajne, kurde i kreatywnie, no. To inny zrobił Riza, gdzie wchodzi na szafę, no. Ja takiego Riza nie widziałem.
I drink till I'm drunk, smoke till I'm high, castle on the hill,
O, to było fajne.
Ej, no.
No.
Ej, to, to zniknięcie było w ciul smooth.
To to z ręką?
Ej, to było mega dobre.
Ej, no, to było, to, to jest giga smooth.
No.
To było mega dobre, ale to było nie smooth.
Ej, ale ja to... Ja to gdzieś widziałem.
Gdy, tylko do tego się mogę przypierdzielić. To nie było smooth, ale cała reszta fajna, kurde. Bierzemy.
Ja bym wziął moim zdaniem.
Bierzemy, bierzemy.
No.
Także to tyle widzowie w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, jeśli wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żebyście nie pominęli odcinku finałowego, gdzie zbierzemy się wszyscy i zrobimy w kilka godzin jednego Riza. Serfero to marka, narka.